E, to jest przepowiednia. Kto trzyma przepowiednię? E, wiesz co?
Ja nic nie trzymaj, mogę ja...
Trzymaj, trzymaj, to będzie... Dobrze, dobrze, dobrze.
Mogę ja?
Po, po, powierzyłeś mu odpowiedzialność tej przepowiedni. Słuchajcie, to takie chciałem trochę rozgrzać dosłownie sytuację. E...
Ej, co się stało?
O tak, o tak, ale e, bo to podzielimy, okej, to zrobimy tak. Wierzycie w miłość? No wiecie, jak zapytasz kogoś, czy wierzysz w magię, ale czy wierzysz w miłość, nie?
No tak, wiadomo.
Wszyscy wierzą, tak? A wierzycie w magię miłości? No tak, no to wierzycie w magię? Okej, dobra, nieważne, ale patrz, patrz, recepturka, nie? Nic, nic, to nie, nic nie robi <laughs> jakby, ale wszyscy, wszyscy patrzą, ale jak tak zrobisz tak, to tak może być dość sympatycznie, że się zrobi takie o serduszko, o proszę bardzo. I teraz zobacz, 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 zobacz. Zrobisz tak z drugą i się pojawi serduszko, no nie?
No.
I przy, przyłóżcie tak do serca, tak jakby, żeby to, że to jest wasze serduszko, nie? I teraz zobaczcie, jak można fajnie, e, romantycznie w ogóle, zaraz się wzruszę. E, zobacz, jak weźmiemy jedno serduszko, prawda?
Mhm.
I weźmiemy drugie serduszko i e, jak je tak złączymy, to może się wydawać, że one są ze sobą połączone, a to jest złudzenie, nie? Bo magia nie istnieje. Nie mogą być dwie recepturki ze sobą połączone, więc takie złudzenie się robi, tak? To nie jest zbyt dobre, to ja je rozdzielę, słuchajcie, i zawiążę sobie na, na górne i na dolne palce.
No.
O, co nie? I teraz jak mamy dwie, no nie? No to mogę oczywiście zrobić w ten sposób i one się połączą, nie?
No.
Ale to, to jest złudzenie, to jest nieprawda. Przecież widzisz, to jest nieprawda, nie? To normalnie tego. Bo słuchajcie, bo to reprezentuje wasze serca, które się połączyły na zawsze. Tylko musicie wiedzieć o tym, że nic nie trwa wiecznie.
No i co teraz?
I te serca na koniec muszą się rozłączyć.
<laughs> Okej.
Dobra, ja nie mam pytań, ja nie wiem, ja nie wiem.
No tak, tak? No, ta, no w sensie muszą się rozłączyć, tak? Także, no bo nic nie trwa wiecznie.
Mhm.
Sorry, nie? Wezmę znowu te serduszka i na, na palce i weź, podpisz tutaj, napisz swoje imię na tej...
No, to będzie, to będzie trudne.
To był żart, po prostu, po prostu oznacz jedną. I Weronika, weź, e, proszę, oznacz też drugą, żeby...
No, napisałem imię swoje tam.
Naprawdę się udało? Żeby było wiadomo, że to są wasze. Cudownie. Ale zobacz, jak weźmiesz sobie, złapiesz i zrobisz tak środek i zrobisz tak, to one się połączą, no nie?
Ale ja się...
A możemy zobaczyć teraz, jak są popuszczone?
Nie, właśnie, bo to jest złudzenie, bo nie może być.
Ale one nie są połączone, one są za- przeplecione.
One są przeplecione i to jest złudzenie i nie może być, bo nie ma nic wiecznego i nawet miłość nie jest wieczna, yy, poza tym, kiedy naprawdę jest wieczna. E...
Okej.
Jo.
Jaki happy end.
Co jest grane tutaj?
Słuchaj, wyciągnij dłonie tego.
Pamiętaj, po połowie z pula.
Możesz wybrać jedną.
Sześć.
Stary. Petarda. Słuchajcie, no chyba, że myślicie, że to są jakieś specjalne złotówki, to możemy użyć którejś z waszych, to nie ma znaczenia.
Wygląda legitnie, wygląda legitnie, okej.
Słuchaj, sprawdź, daj każdemu sprawdzić, zobacz, jaki jest rocznik, zobacz, że to nie jest czekoladowa.
Rocznik dwa tysiące piętnasty, Rzeczpospolita.
Eee. To chodzi o to, żeby nie było, że ja mogę coś z tą monetą specjalnego zrobić.
Zrobię K, po prostu K.
Z dwóch stron jakbyś był tak. I tak pochuchaj dobrze. Zobacz, wyciągnij, jesteś prawo czy leworęczny?
Prawo.
Okej, to trzymaj dokładnie w ten sposób rękę, zaciśnij dłoń, palce, obróć. I teraz tak, dzięki temu, że podpisałeś, to wiemy, że nie może być dwóch monet w grze. Jakbyś przytrzymał mi, bo nie mam już gdzie schować.
Nie może być.
I teraz tak, masz jakiegoś ulubionego superbohatera?
Minimal.
Superbohater.
Z jakąś supermocą.
Iron Man.
Iron Man, genialnie. Dlaczego Iron Man? Dlatego, że był człowiekiem, a właśnie dzięki technologii był bardzo silny i sprawny. Okej, wyobraź sobie, że jesteś Iron Manem i zaciśnij bardzo mocno rękę. Okej, za każdym razem, jak będę pstrykał, to będzie taka hipnoza, ale na jawie. Nie będziesz spał ani sekundy, okej? Za każdym razem, jak będę pstrykał, będziesz mocniej zaciskać ręce i jeszcze bardziej myśleć rękę, będziesz jeszcze bardziej myśleć o tym, że, że jesteś Iron Manem. Mocniej, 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 mocniej. Trzy, dwa, jeden, stop. Okej. Zobaczymy, jak Krzychu ma dobrą siłę wizualizacji. Bądź tak dobry, bardzo powoli odwróć rękę i po, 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 po troszeczkę.
Co? Co? Nie! Ale jestem silny.
Czyli to, to Krzysiu wszystko zrobił.
Dokładnie.
Ej, nie da się jej wyprostować.
Chciałbym, żebyś, żeby każdy z was wyciągnął telefon. Karol, ty będziesz dowodził, jako tu jesteś głównodowodzącym ekipę.
No, no.
Ja wezmę twój telefon od ciebie i chciałbym, żebyś...
No.
Nie, nie będziemy wskazywać wszystkich, ok? Ale chciałbym, żebyś wskazał jedną osobę. Najpierw losowo.
Krzysiu.
Krzysiu. Krzysiu, jaka jest twoja ulubiona liczba dwucyfrowa?
dwadzieścia trzy.
dwadzieścia trzy. Jordan. Świetnie. W ogóle nie mogłem tego przewidzieć. Um, weź, weź wpiszcie dwadzieścia trzy. Wszyscy?
Ty też?
Tak, śmiało, śmiało, śmiało. I damy razy. Okay? I teraz wskaż kolejną osobę. Chodź tutaj bliżej. Wskaż kolejną osobę.
Yy, Wera.
Wera. Liczba dwucyfrowa.
dwadzieścia siedem.
Dwadzieścia siedem. Dwadzieścia siedem.
Chcesz zmienić zdanie, bo ewidentnie on zdał ją, nie?
Nie, nie chcę zmienić.
Dobrze, dwadzieścia siedem.
Dwadzieścia siedem.
dwadzieścia siedem. Dobrze. E, kolejna osoba, Karol. Sorry, że tak jesteś taki po, po tego.
Nowciu.
szesnaście.
szesnaście razy szesnaście. To już była trzecia, tak? Czwartą osobę?
Patec.
To było ile?
osiemdziesiąt osiem.
Było szesnaście osiemdziesiąt i razy osiemdziesiąt osiem razy. Klikam, zobaczcie, upewnijcie się, że mamy dokładnie to samo. Też po, pokażcie może do kamery.
Czekajcie, bo ile tam było? Michael, ile tam było za zero? A Michael za zero.
To jest bardzo ważne.
Ja się zawiesiłem.
Daj se, daj se osiem, siedem, cztery, trzy, sześć, osiem.
Możesz od nowa sobie wpisać, dokładnie. Dobra. E, jeszcze jedną osobę daję.
Michael, bo jestem ciekaw, jak, jak on zmienił.
Majkę.
dwanaście.
dwanaście razy
Razy dwanaście, tak?
Ale miało być liczba, nie...
dwanaście. Wszyscy razy dwanaście. Tak. Dobra. I jeszcze razy, sorry, że, że tak po, po, pomi-, cię pomijam, wiesz co?
Yy,
Poczekaj. Zrobimy tak. Czekaj, trzymaj i przepisz tą liczbę, która jest do tej pory. Czyli to jest jeden.
dziesięć, cztery, dziewięć, albo czekaj, dziesięć, cztery, dziewięć, dwa, cztery, jeden, sześć.
Mhm. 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 Okej. I weź teraz razy.
No.
I teraz wpisz, żebyśmy tak też, żebyśmy mogli wszyscy wpisać, po-, podaj nam swoją dwucyfrową, ale nie klikaj równa, jeszcze nie, klina, nie klikajcie równa się.
<clears throat> Dobra, no dwadzieścia siedem.
dwadzieścia siedem. Super. I teraz kliknij plus, powinien się pokazać wynik. Ja też pomnożę, poczekaj sekundkę, zatrzymaj się, dwadzieścia siedem.
Ile też?
Tak, i kliknijcie plus, bo wtedy się powinien pokazać wynik. Wszyscy mamy ten sam, to jest bardzo ważne, to jest bardzo ważne. I teraz na koniec wybraliśmy kilka osób, Karol wybrał kilka osób, więc jest absolutnie randomowe, no ale to były wasze ulubione liczby, a chcemy, żeby to było całkowicie randomowe. Więc to, co cię poproszę, żebyś zrobił, to chciałbym, żebyś tak wy-, wycelował, tak jakbyś miał coś wpisywać, ale jeszcze nie wpisuj dwoma rękoma, okej.
No.
Okay. Nie, tak o, tak o, kciuki, okej. I weź do klaty, zamknij oczy, jeszcze nie, nie rób tego i po prostu wciśnij losowo dwanaście cyfr i się, i się zatrzymaj, jak już wciśniesz.
A nie wiem, czy się kliknie dwanaście.
To, to po prostu zrób dwanaście, nie wiem, czy będziemy, będziemy słuchać, no.
dwanaście ruchów.
Czy tam się dźwięk, czy nie.
Nie zrobiłem, nie było.
Nie, nie było, bo chyba wyciszone. Poczekaj, ja zerknę, czy jest, jest dużo, jest dużo, super. I teraz czekaj, pokaż nam ją, żebyśmy też mogli ją sobie dodać. E, tu, tutaj się zablokowało, ale ja znam PIN. E,
dwanaście. sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt.
Czyli dodajemy sto pięćdziesiąt.
Tak, dodajemy, tak, sto pięćdziesiąt, sto
sto dwadzieścia trzy.
I cały czas dodajemy?
dwadzieścia trzy, tak, dodajemy, y,
siedem zero sześć.
Ale co, wszystko wpisujemy na
wpisujemy dalej, tak.
Tak,
jednej?
siedem zero sześć,
wpisujemy ciągle.
cztery osiem jeden.
cztery osiem jeden.
Czekaj, siedemset sześć.
cztery osiem.
siedemset sześć, cztery, osiem, jeden, cztery.
Luz.
siedemset sześć, cztery osiem jeden możemy bokiem i to się równa. Wyszło, e, czy wszystkim wyszło tak samo, pokaż?
cztery, osiem, jeden?
sto pięćdziesiąt, cztery siedem zero zero jeden.
Tak, mamy tak, równa się tak. Wszystkim wyszło tak samo, tak?
Nie.
Przy, mamy zweryfikowane cztery telefony.
Wera masz inaczej.
Mi wyszło.
Jak to?
Mi też tak wyszło.
Dobra, jest git.
Jest git, tak? I teraz słuchajcie, no jest przepowiednia przed nami, nie?
O właśnie, zapomniałam o tej przepowiedni już.
To dobrze.
<laughs>
Ja, słuchajcie, okazuje się, że jakbyś, Karol, bądź tak dobry i przeczytaj pierwszą cyfrę, jaka jest z tego, co wy stworzyliście.
Jeden.
Jeden. O, uwaga. Jeden.
Uuu, lala.
Co dalej?
pięć.
Nie rób tego. Nie.
To, to były wasze liczby i ty wpisywałeś wszystko, Karol. Ja nie, nie robiłem niczego.
Tak, no tak, tak.
To jest pięć. Słuchajcie, być może wam się wydaje, że, yy, że, że kiedyś widzieliście coś takiego, ale myślę, że nawet widzowie mogą to sobie przemnożyć i dodawać i wyjdzie im dokładnie to samo. Bo to jest uczciwe.
Zero.
Zero. Śmiało, możesz szybciej.
Cztery.
Cztery.
Zero. Siedem.
Siedem.
Jeden, zero, zero.
Zero, zero. Brzydko napisałem.
Jeden.
Śmiało.
Siedem, jeden, trzy.
Już?
O Jezus!
O, Wykryła, wyczuła.
Chmura!
Nawet chmura wyczuła.
O kurcze pieczone.
Dziękuję wam bardzo. Mam nadzieję, że to było spoko.
Oj, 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 oj.
Tylko... Czekajcie, czekajcie. Tylko liczby nic dla was nie znaczą, bo Karol, zobacz, jak odwrócisz to do góry nogami.
O kur... Nie! Ja pierdolę.
Proszę bardzo.
Nie, nie, co?
Jak to jest możliwe?
Ja pierdolę. Ale przecież to... Przecież my to liczby podawaliśmy, my!
Mocne.
Tak, ej.
Subskrybujcie kanał, bo już za tydzień wlatuje odcinek, gdzie Tromba zrobił mi tatuaż.
Tak. A on tam w ogóle jest jeszcze?
Tak było.
A nie, tak?
Jeszcze jest, ale nie pokażemy, ale trzy, dwa, jeden, cięcie.